ZBLIŻA SIĘ WEEKEND, WIĘC ZDANIEM Nigela Farage'a RUSZAMY WŁAŚNIE DO BRYTYJSKICH PARKÓW, ŻEBY ZAOPATRZYĆ SIĘ W MIĘSKO. A CO TY ZJESZ NA NIEDZIELNY OBIADEK, POLAKU? GRILLOWANEGO ŁABĘDZIA CZY KARPIA Z SADZAWKI? Nie musieliśmy długo czekać, żeby się dowiedzieć bezpośrednio od Nigela Farage'a, o co chodzi mu z tym pomysłem, żeby odebrać imigrantom prawa do stałego pobytu, zamienić na pięcioletnie wizy i odebrać prawa do benefitów, w tym do NHS-u. Nie. Nie chodzi o emigrantów z Afryki, nie chodzi o emigrantów z Azji, nie chodzi o Pakistańczyków, Hindusów czy Nigeryjczyków, czy nawet Marokańczyków. Chodzi o nas, moi drodzy, o emigrantów z Europy Wschodniej. Nigel Farage w wywiadzie radiowym dla londyńskiej rozgłośni powiedział to jasno. Powtórzył kłamstwo o tym, że Polacy ponoć zjadają łabędzie z królewskich parków, wyławiają karpie, pewno przed Wigilią. To jest taka wiedza tabloidowa polegająca na tym, że 15 lat temu rzeczywiście tabloidy taką historię opisywały jednostkową i wszyscy się raczej temu dziwili. Nigel Farage wyciąga to po to, żeby szczuć na Polaków, Rumunów czy Litwinów oraz oczywiście Ukraińców. Nieprzypadkowo są to akurat nacje, które są skłócone czy wrogo nastawione do jego przyjaciół z Kremla. Partia Reform Nigela Farage'a jest oskarżana przez Brytyjczyków, nie przez Polaków, o to, że bierze pieniądze od Putina. Nikt ich tak naprawdę za rękę nie złapał, no ale są pośrednie dowody i śledztwa, które w tej chwili prowadzi się w Izbie Gmin. Zobaczymy, do czego doprowadzą. W każdym razie propaganda kremlowska i to, co mówi Nigel Farage, jest bardzo, bardzo zbliżone. Po co Nigel Farage to mówi? Po to, żeby się przylepiło, tak jak po prostu, nie wiem, gówno wrzucone w wentylator, po prostu zawsze coś się przylepi. Po co ma się przylepić to do Polaków? Po to, żeby szczuć na imigrantów, żeby wzbudzić niechęć brytyjskiej opinii publicznej do nas. Jesteśmy już wystarczająco obcy dla nich. Nie dość, że zbieramy grzyby, nie dość, że zamiast 8 piw wolimy napić się wódki, to jeszcze na pewno w tym momencie zjadamy karpie zamiast indyka na Boże Narodzenie. No i stąd już tylko krok do łabędzia. Swoją drogą myślę, że ulubiony król Anglików, Henryk VIII, chętniej jadał łabędzie i pawie, a na pewno nie jadł fish and chips i na pewno nie jadł kurczaka tikka masala. Ale to już na marginesie. Oczywiście komentarze pod tą wypowiedzią Nigela Farage'a, w 99% są dla Polaków dobre. Wszyscy się oburzają, szydzą trochę z Nigela Farage'a, z jego niewiedzy, z jego głupoty. Po nim to spływa jak po kaczce, dlatego że jego wyborcy nie piszą komentarzy w mainstreamowych mediach, mają od tego swoje własne portale, na które inni nie zaglądają. I chodzi o to, żeby rzeczywiście opluć emigrantów, zwłaszcza tych, których nie lubi Rosja, i żeby coś z tego później ugrać w przyszłości, kiedy będą wybory i kiedy farmy rosyjskich trolli rzucą się na opinię publiczną brytyjską i zaczną wyciągać rozmaite rzeczy związane z emigrantami, prawdziwe albo i nie, ale przecież codziennie Brytyjczycy popełniają setki przestępstw i nikt o tym specjalnie nie pisze. To jest, no, jak w każdym normalnym kraju, tak się dzieje. Ale wystarczy pewnie od tej chwili, żeby jakiś, nie wiem, Rumun wyciągnął nóż albo Polak rozpalił ognisko w parku. Na pewno to się skojarzy z tym, co teraz mówi Nigel Farage i tak zwani normalsi zaczną zastanawiać się, a może ta partia Reform ma rację, może rzeczywiście trzeba wyrzucić z UK tych emigrantów, dzikich emigrantów z Europy Wschodniej, bo to nie jest tak, jak myślą sobie Polacy, że Nigel Farage jest takim brytyjskim Grzegorzem Braunem, który poszczuje na ciapatych murzynów i Żydów. Nie. Nigel Farage jest na to za mądry, albo po prostu Brytyjczycy nie zaakceptują rasistowskiej kampanii przeciwko emigrantom. Nigel Farage wie, że może poszczuć bezkarnie na Europejczyków z Europy Wschodniej, dlatego że nie zostanie to zakwalifikowane jako czyn rasistowski. A osiągnie tym swój cel, dlatego że zogniskuje opinię publiczną przeciwko pewnej grupie, którą łatwo jest dostać, łatwo jest kopnąć i osiągnie wynik wyborczy przy wsparciu Kremla. O to mu właśnie chodzi i dlatego teraz uśmiecha się tylko, kiedy widzi te wszystkie wpisy, które nazywają go idiotą czy kretynem. Nie jest ani idiotą, ani kretynem. Jest cynicznym cwaniakiem. Sergiusz Pinkwart, UK Live.